Jedzie, jedzie, jedzie powoli. Jest ryba i to będzie fajna ryba. Będzie, nie wiem, czy to nie będzie linek. Weź, Piotruś, podbierak jak możesz. Nie, ale złoty karaś, ale piękny. Czekaj, muszę tutaj hamulec podluzować, bo jest naprawdę ładny. Ale ładny, złoty. Piękny, złoty karaś. To będzie mój największy złoty karaś, jakiego złapałem kiedykolwiek. Ale piękny, bardzo dziękuję. Ale piękny złoty karaś. Patrzcie, jaki wielki. Ależ piękna ryba. Jezus święty, jak ja lubię te ryby. Delikatnie go odhaczyć, żeby mu krzywdy nie zrobić. A zapięty, patrzcie, delikatnie w sam koniuszek.